Reglamentacja gra na kartki powstała jako uzupełnienie gry Kolejka. Kolejka to był nasz duży hit, który sprzedał się w prawie 100 tysiącach egzemplarzy, ale brakowało tam tematu reglamentacji i kartek w latach 80. Stąd pomysł, żeby zrobić następną grę, która by dopowiadała niejako do tematu kolejki ten jeszcze brakujący element. Tak powstała reglamentacja gra na kartki, która jest samodzielną grą. Można w nią grać bez kolejki. Szata graficzna jest zbliżona do kolejki. Też chcieliśmy się tak maksymalnie wzorować na takiej stylistyce epoki. Także bardzo dbaliśmy o to, żeby w szczegółach to było dopracowane. Stąd na rewersach kartek, którymi posługują się gracze, znajdziemy reprinty prawdziwych kartek ze stycznia 1983 roku.
Teraz uwaga, bączek się wywraca.
O nie.
Skończyło się, nie możecie się już wymieniać z Dorotą. Ty sprawdzasz, czy masz do 6 kart. Jak masz 6, to jest ok. To trzeba by dać 3 karty wódeczki.
No to po co mi jej oddawałeś?
Chciałem mieć wodę. Jedną kartę.
Tutaj hitem jest bączek. Bardzo rzadko występujący w grach. Ten bączek odmierza czas gry.
I mówi graczom, ile mają czasu, żeby wymieniać się z innymi graczami. Także jest taki element zręcznościowy, musimy zakręcić bączkiem i czekać, aż on się zatrzyma i tylko tyle mamy czasu na wymianę. Oprócz tego mamy właśnie karty zapowiedzianych wizyt, na których mamy takie humorystyczne rysunki pokazujące naszych gości, którzy chcą być przyjęci dobrze i chcą właśnie zjeść obiad czy zjeść jakieś ciasto. I to właśnie dla nich się staramy, dla nich kupujemy mąkę, masło, cukier po to, żeby upiec te serniki, murzynki, żeby goście byli zadowoleni. Ten, kto zrobi najwięcej zakupów, zdobędzie najwięcej punktów zaradności i wygra grę. Także będzie tak jak w PRL-u.
Mąka za cukier?
Ja mam, albo nie, nie. Ma ktoś mąkę, żeby się ze mną wymienić?
Na co?
Na cukier.
O, brawo. Jeszcze się kręci? Koniec.
No ja nie chcę.
Co?
Cukier.
A masz mięso?
Dasz mi Dam cukier za mydło.
A masz mięso albo alkohol?
Albo za czekoladę.
Cukier to jest to?
Cukier za czekoladę.
Grę reglamentację można kupić w punktach sprzedaży IPN na Marszałkowskiej 21/25 w Warszawie. Można też kupić w sieci Społem na Pradze Południe, zwłaszcza tutaj w Uniwersamie Grochów, gdzie jesteśmy, oraz w dobrych sklepach z grami planszowymi.